Halo, dzień dobry. To jest właśnie dzisiaj gram w taką nową grę, która wyszła niedawno, praktycznie pięć dni temu. Tak, pięć dni temu wyszła taka gra do Robloxa, jak się My Restaurant. Właśnie ona tak wygląda. Chodzi o to w tej grze, że macie własną restaurację. Ja już mam swoją prywatną restaurację, nawet dobrą. To, to nie wiem, to są takie jakby odznaki. To są takie jakby drewniane deski. Tak, drewniane deski. Nie wiem, to jest, są takie maski. I te maski są potrzebne, ne, aby to... Nie możecie tego zobaczyć. Ale chodzi o to, że są takie maski, gdzie pokazują, że, że pokazują, że zdobędziesz tajemniczy achievement. Po jakichś godzinach, o ile musisz kupić te epic totemy, to po jakichś godzinach muszą pojawić się u ciebie duchy. Ale razem z tymi duchami przyjdzie twórca gry. Czyli taki człowiek, który jest ubrany w szarą, w szare ubranie i ma, i ma taką czapkę do minus szarą. A więc jak już ci będą wam się pojawiać duchy, to nie zamykajcie restauracji, tylko żeby była ciągle otwarta i wszystko było ok. Okej, jak na razie ta gra jest fajna. Właśnie tutaj mam własną kuchnię. Nie, tutaj można włożyć kilka zmywarek. Mam właśnie tutaj zmywarki. To jest jakby taki restauracja Tycoon dwa, a nawet trzy. To jest obojętność. A to jest taka podróbka. A jak wrócicie do shopu, to właśnie. Tu jest napisane, że to są clean. To jest napisane, że tu jest cook. Pierwsza kuchenka to jest cheap stove. Druga jest to regular stove. Trzecia to jest better stove, którą jak na razie ja mam. Czwarta to jest stainless stove. Piąta jest double stove. Czwarta to jest... Nie wiem, piąta, trzecia, piąta. Szósta to jest King Quality Stove. Yy, szósta to, nie, trzy. Yy, siódma to jest King Technology Stove i, i to jest ta finalna, czyli ósma Luxury Stone, czyli to jest ostatnia kuchenka najlepsza. A to są też od nowa, tylko to jest zlew, który może trzy talerze schować, ten sześć, ten dziewięć, a to już są zmywarki. Ta zmywarka może pięć talerzy, ta osiem, ta dwanaście, ta dwadzieścia, a ta ostatnia trzydzieści pięć.
Właśnie to jest restaurant. Tutaj się kupuje nowe krzesła. Tu się kupuje pracowników, czyli klikacie ten przycisk. Ja już mam trochę pracowników, bo kiedyś, bo gram sobie w to. I u mnie nowy kucharz kosztuje siedem i pół tysiąca, a ja zbieram na początek na kelnerów. Kelnerów mam bardzo dużo, bo mam ich chyba już ponad tak, dwanaście mam, jeszcze będę mieć trzynaście, to dużo. Że, a będę, a ja będę też mieć, uwaga, dziewięć kucharzy, więc to jest mniej, ale chodźmy z tym. Tu są krzesła, takie jakby jest tutaj, na tym stać. I tu są takie jakby szafki, czy coś takiego. Go i tutaj możesz tu budować, i że po prostu tutaj mogą jedzenie dawać. Tutaj są lepsze i najlepsze. Tu są stoły, tu są siedzenia. Siedzenia. Tu są lampy. Gdzieś tu, tu są, jak macie V I P a, to możecie, albo jak macie Robuxy, możecie coś takiego kupić. Albo że jak macie właśnie V I P a, to tutaj są przecenione rzeczy i razem z tym totemem. Aha. Tutaj jest właśnie jeszcze takie dodatki. Tu się właśnie są te listy. Jak macie za dużo listów, to kupcie sobie coś takiego, bo to wam się przyda. Naprawdę, mówię wam, przyda wam się. Tutaj jest właśnie takie zdjęcia różne, że kiedy jedzą coś, albo że są w restauracji. Tu jest taki podpis, że to jest Astios. To jest nie wiadomo, ale to jest pewnie z Big Games. To jest jakaś raz, nie wiem, jak to się mówi. A to jest, nie wiem, od Big Games, ale to jest od Biga. To jest my restaurant. Tutaj są takie różne rzeczy. Są bubblegum, żeby mogli tutaj więcej kupować. To tu jest tak jakby coś będzie królewskiego czy coś. Tu są właśnie kuchenki, to... Jak na razie on tak wygląda. Będzie lepszy kiedyś. To są kwiatki, tak. A to jest za siedemset robuxów. Słyszycie to? siedemset robuxów.
Tutaj są różne rzeczy, flooring, możecie sobie tutaj własne podłogi. I jak na razie mogę, można sobie tutaj kupić coś takiego, więc polecam. O, strasznie nowego Kostafa i teraz Jamesa już mam. Mam trzynaście ich. To nawet dużo. Powiecie. I będę mieć zaraz dziesięć kucharzy. I tak to wygląda jak na razie. Fajna gierka. Nie jest najfajniej, nie jest super, ale jak na razie na start to jest dobra gierka. O, to jest bo poziom. Coś tutaj jest poziom. Bo tym macie więcej poziomów mają twoi, twoi kelnerzy albo albo twoi kucharze, to się zmieniają. Na przykład ten to, to jest kucharz y, taki, wiecie, kucharz już z brodą, jak to zawsze widać w filmach. I ma nawet taką specjalną. Na początek kucharze mają taką brudną. Może gdzieś mi się znajdzie. Może gdzieś znajdę jakiegoś brudaska. O, gdzieś tu jest jakiś brudny kucharz? No nie ma. Ale na pewno gdzieś są. Kuchnia jest dla mnie duża. Fajny to jest film. Właśnie tutaj sprawdzam. Tak. I właśnie on jest bardzo fajny. Nie trzeba dużych rzeczy. Nie trzeba mieć dużo robuxów. Jest, jest darmowy. Wiecie, jest bardzo darmowy. I fajna gierka. I są tylko jak na razie dwa achievementy, ale kiedyś będą więcej. I właśnie to jest tylko pokazanie tego, tego, wiecie, tej resta- My Restaurant. Tej gry i nawet jest fajna, można kupować piętra. Jest max pięter osiem, to nawet dużo. Tu są questy, ja już mam trzydzieści osiem zrobionych. A więc taka pierwszy film o tym będzie fajny. Jak zosta- jak będzie dziesięć łapek w górę, to nagrywam film, nowy film z Peace Farma. Tylko dziesięć łapek w górę, to nagrywam film z Peace Farma. Z mojej ulubionej gry. Ok? Jak? Ok? Jak będzie dziesięć łapek w górę, to musicie... To wtedy, to, to wtedy nagram film o Peace Farmie i też o tej grze. Tylko nie mogę, bo tam coś głupiego dodali, które nie lubię tego i nie chcę już tego nagrywać.
Ale tak na razie to jest pierwszy film takiej nowej rzeczy, takiej nowej nagrywarki i to jest Nvidia. I jak na razie tak wygląda pierwszy film z Nvidia. Jak mówicie, że to są błędy, to napiszcie w komentarzach, bo uda mi się jakoś rozwiązać to. A więc, a więc już kończę ten film i do widzenia.